Cześć kochani, dzień dobry, witam Was bardzo gorąco w filmiku, o którym już Wam od dawna mówiłam, że chcę go nagrać i którego rzeczywiście już dawno na moim kanale nie było, a mianowicie przychodzę do Was z kilkoma niewypałami kosmetycznymi, które nazbierały mi się w tym roku, słuchajcie. Niestety, poza dwoma produktami, większość to są produkty do pielęgnacji włosów. Jestem bardzo rozczarowana. Nie nazywam tych produktów bublami, dlatego że słuchajcie, em, dla mnie to są produkty, które w moim przypadku nie funkcjonują, a nie znaczy to, że któryś z tych produktów nie będzie waszym ulubieńcem na przykład, czy będzie bardzo dobrze się u was sprawdzać. Różnie to bywa. Jeżeli chodzi o skórę głowy, słuchajcie, ja jestem łuszczykiem i u mnie bardzo dużo produktów może się nie sprawdzić, może mi tą skórę głowy jeszcze bardziej wysuszyć, podrażnić i tak dalej, gdzie na przykład osobie ze zdrową skórą głowy nie będzie się działo nic. Dlatego to jest, wiecie, to są, to jest moje odczucie takie, że te produkty u mnie się nie sprawdziły. Nie znaczy to, że są nie wiadomo jak złe. Zacznę od, bo słuchajcie, w ogóle chyba wszystkie produkty, które tutaj leżą, Wam pokazywałam. Jeden jest nawet o dziwo, dwa, przepraszam, są zużyte, ale do nich przejdziemy. Zacznę najpierw od tego, co najświeższym niewypałem moim jest, a mianowicie ten szampon z Head and Shoulders Derma X Pro. To jest uspokajający, przeznaczony do suchej i swędzonej, swędzącej skóry głowy z ekstra, ekstraktem z kakus, kaku, kakusa, kaktusa, aktywnym aloesem i witaminą E. Pojemność, jak znajdę, to Wam powiem, dwieście pięćdziesiąt mililitrów i słuchajcie, ja ten szampon użyłam, uwaga, uwaga, dwa razy. I odrzuciło mnie niesamowicie, gdzie ja wcześniej używałam bardzo często, bardzo długi czas szamponów z Head and Shoulders, bo one mi przy mojej łuszczycy pomagały. Nie likwidowały, bo to jest choroba, której się nie zlikwiduje, nawet jeżeli, wiecie, ludzie różne rzeczy opowiadają, nie ma, po prostu nie ma leku, który by to zlikwidował i tyle. Są leki, które łagodzą te objawy i tak dalej, ale nie usuwają ich. Tyle w tym temacie. No i słuchajcie, generalnie ten szampon umył mi skórę głowy, ale po pierwsze, to jest tutaj jest napisane, że on ma być uspokajający, on mi nasilił moją łuszczycę. Nie to było problemem. Problemem było to, że ten produkt pachnie dosłownie jak Domestos. I nie wiem, co się stało, bo ja tą wersję już też nieraz miałam i jeżeli popatrzycie na Denka z zeszłego roku i tak dalej, to czasem co jakiś czas się pojawiały i nawet ta wersja się pojawiała.
Natomiast tutaj nie wiem, o co chodzi. Ja to kupiłam, słuchajcie, jakiś czas temu na jakiejś promocji i ten szampon stał zamknięty. Nigdy nie biorę, słuchajcie, pierwszego produktu, ja zawsze sięgam do tyłu. E, więc nie sądzę, żeby był otwierany i przez to się zepsuł. Po prostu on u mnie stał i czekał przez kilka miesięcy, aż go wyciągnę. No i w końcu zdecydowałam się. No i jak mówię, niestety, tak mnie ten zapach, słuchajcie, odstrasza. Przy czym, jak się ostatnio skarżyłam, że on pachnie jak Domestos, czy wybielacz, to jedna z Was mi napisała, że on nawet takie same składniki ma jak Domestos, także coś tu jest, słuchajcie, zdecydowanie nie halo. Ja tym szamponem ostatnio myłam e, moje pędzle, pędzle żyją, o dziwo się domyły ładnie. Natomiast powiem Wam szczerze, że nawet nie będę chciała go dalej używać do mycia pędzli i po tym filmiku ten szampon, tu jeszcze go dość sporo jest, bo mniej więcej jeszcze tyle, może i nawet ciut, nie no gdzieś tyle, gdzieś tyle mniej więcej jeszcze go zostało. Więc yy, sporo, no ale nie będę nikomu, wiecie, go podawać dalej, bo nie chcę mieć niczyjej skóry głowy i niczyich włosów na sumieniu, że tak to nazwę. Dlatego po tym filmiku on powędruje bezpośrednio do śmieci. Kolejny produkt jest produktem, który zużyłam, jest produktem, który jest dostępny w drogerii D M, bo to jest marka Balea, czyli marka własna. I to był Glow Perfect Shine Coat. Po prostu spray um, przeciwko wysokiej temperaturze do dwustu dwudziestu stopni, który miał wygładzać strukturę włosa i sp-, i mieć w sobie formułę antifryz, tak? Czyli taką, wiecie, żeby włosy Wam się nie puszyły. Wszystko ładnie, pięknie, ja go zużyłam, jak, jak, jak mówię, i to już dawno Wam w denku pokazywałam. Yy, pompka działała bez, bez zarzutu, natomiast słuchajcie, ten produkt tak daje alkoholem i to nie tylko, że daje, on ma, słuchajcie, dwa, dwa rodzaje alkoholu, przy czym na pierwszym, słuchajcie, na pierwszym miejscu, z reguły znam te produkty, że woda jest na pierwszym miejscu, tutaj jest alkohol denat na pierwszym miejscu, na drugim jest dopiero woda, potem jest propylen glikol, no i znowu jakiś alkohol, gliceryna, e, i różne, jeszcze jeden alkohol, także e, no trzy różne rodzaje alkoholu, słuchajcie, tutaj widzę i, i etanol i Bóg wie co jeszcze, także straszny skład jest, straszny skład jest i y, ja nie jestem, słuchajcie, specem od składu, natomiast e, dziwi mnie to, że Balea wypuściła taki produkt, który on Wam wręcz wysuszy włosy i moje włosy przy, podczas jego używania były rzeczywiście, słuchajcie, takie suche, tępe w dotyku, nieprzyjemne.
Dlatego do tego produktu na bank nigdy więcej bym nie wróciła. Jak mówię, zużyłam, bo, no bo zużyłam, ale, ale nie, nie, nie polecam Wam. Wiem, że coś jeszcze chciałam przed chwilą Wam powiedzieć, bo przeszło mi przez głowę, ale teraz już właśnie, a niby ma w sobie proteiny i... E, o Jezus Maria. Jezus Maria, jak się to słowo nazywa? Proteiny jedwabiu i, i olejek rycynowy. No jeżeli to, to faktycznie tutaj w środku jest, to jest to gdzieś zapewne pod koniec, czyli znikome ilości. Niby produkt bez silikonów. No jak mówię, nie, nie polecam Wam, naprawdę Wam nie polecam. Stracone, wyrzucone pieniądze. Kolejny produkt, który znacie, bo używałam go bardzo, bardzo, bardzo długo i to jest chyba, słuchajcie, najdroższy, tak, najdroższy produkt w całym, w cały, w, w całym tym filmiku, a mianowicie jest to Nourishing Hair Oil Sol de Janeiro Brazilian Glossy. To była pojemność pięćdziesiąt osiem mililitrów. Ja widzę, że tu mi jeszcze jakieś resztki pływają, których już nie mogłam e, wydobyć, więc e, powiem Wam szczerze, że nawet nie żałuję. O, widzicie? Jeszcze jakieś tutaj resztki mi e, pływają. I tak jak teraz patrzę, to on wygląda na taki, wiecie co, wodnisty ten olejek. Nic bardziej mylnego. Pachnieć, pachnie obłędnie. Jeżeli lubicie zapach tego kremu, tego, tego masła do ciała e, e, Sol de Janeiro, Bum Bum, tego żółtego, to to jest ten sam zapach. Ja miałam z tej serii i odżywkę do włosów, i odżywkę leave-in, odżywkę leave-in. E, kupiłam nawet po raz drugi, mam jeszcze w łazience, używam od czasu do czasu na rehabilitacji bardzo często, znaczy bardzo często, codziennie używałam. Obłędny zapach. Natomiast jeżeli chodzi o sam olejek, słuchajcie, ja musiałam go um, jakby rozwadniać y, i łączyć z produktem z Neboa, takim, takim serum, dlatego że tam to było bardzo leciutkie, a tutaj z kolei naprawdę bardzo gęsty jest ten olejek, słuchajcie. I on nie jest przeznaczony do włosów takich jak moje, czyli wiecie, cztery włosy w pięciu rzędach, bo ja niestety, nie wiem, rok temu jeszcze, dwa lata temu jeszcze miałam dużo gęściejsze włosy, nie wiem co się stało, czy to moja tarczyca, czy to ta łuszczyca, czy cokolwiek innego, w każdym razie zaczęły mi garściami wypadać włosy, no i włosy się bardzo przerzedziły, a ja generalnie należę do osób, które całe życie miały dużo włosów, miałam grube włosy, no i właśnie do grubych takich, wiecie, włosów, to on by się może i nadał. Jedna pompka, ale tylko że go ciężko było w ogóle w dłoniach rozsmarować, nawet nie, nie rozcieńczając go, po prostu ciężko było go w dłoniach e, rozprowadzić, ale jeżeli macie naprawdę bardzo grube włosy, to może się on u Was sprawdzić. Natomiast słuchajcie, on kosztuje trzydzieści osiem euro, jeżeli nie podrożał. Um, czy on jest wart? Nie. Ja go fakt faktem używałam przez, Boże, z półtorej roku, koło dwóch lat, dzień w dzień praktycznie. No dobrze, poza rehabilitacją, na rehabilitację go nie brałam, bo nie miałam nerwów do tego produktu. Cieszę się, że go skończyłam. Ja nigdy do niego więcej nie wrócę. On po prostu moje włosy obciążał niesamowicie. Ja naprawdę minimalną ilość nakładałam i rozcieńczałam i mimo tego czasem potrafiły moje końcówki wyglądać na tłuste, gdzie ja, słuchajcie, nie wiem jak wy robicie, natomiast ja należę do osób, które e, olejek w końcówki e, wcieram, e, kiedy włosy są mokre, takie wiecie, wysuszone ręcznikiem, tak? Nakładam inne produkty i na sam koniec właśnie biorę em, olejek, pompeczkę, rozprowadzam w dłoniach i sobie wgniatam, wiecie co, w końcówki. Em, I robię to właśnie na takich mokrych, wilgotnych włosach. E, na suche już tego nie robię, bo to byłaby dla mnie kaplica, a tym produktem to już tym bardziej. Także no niestety jestem bardzo rozczarowana, bo był to drogi produkt, ale cieszę się, że go zużyłam. Zostały nam jeszcze cztery produkty, więc na całe szczęście, słuchajcie, nie ma tego nie wiadomo ile. Kolejne dwa produkty i ostatnie produkty są produktami także do włosów, słuchajcie. I są to dwa peelingi do skóry głowy właściwie. Tutaj mamy z John Frieda London, Paris, New York Repair and Detox i to był głęboko oczyszczający peeling, e, którego się powinno używać raz w tygodniu. On miał e, jakąś tam formułę detokso-, detoksykującą. E, olejek z nasion konopi, e, jakieś naturalne mm, cząsteczki peelingujące. I teraz tak, słuchajcie, ja mogę Wam tylko powiedzieć tyle, że faktycznie ten produkt nie miał ostrych drobinek, faktycznie były to ziarna takie delikatne, bardziej troszeczkę ala, ala piasek, ale bardzo mocno rozwodniony. Nie wiem, na ile będziecie w stanie zobaczyć, że to widać, bo te kawałeczki, które tutaj wszędzie widzicie, to, no to właśnie były te drobinki. Sam w sobie nie pachniał jakoś nieprzyjemnie, natomiast robił mi niesamowite Sarajewo na głowie właśnie ze względu na moją łuszczycę. Jak widzicie, ja go co nieco zużyłam, bo próbowałam go zużywać, on był pełniejszy. Używałam go kilka razy i za każdym razem, słuchajcie, moja łuszczyca się nasilała, ta skóra głowy była przesuszona na wiór, wręcz aż mi tutaj łuszczyca wychodziła na czoło, nie mówię już za uszami i w uszach, bo to w ogóle e, było straszne, dlatego ten produkt po prostu odstawiłam i słuchajcie, jak go odstawiłam, to wszystko zniknęło. Jak go przestałam używać, wszystko zniknęło.
Więc później używałam z Neboa, który miałam, który widzieliście jakiś czas temu w Denku. No i jakiś czas temu stwierdziłam, no na zapasach miałam jeszcze ten peeling. To jest peeling marki Haarliebe by Dominokati. Dominokati to jest niemiecka influencerka. I ona właśnie wypuściła już kilka lat temu swoją e, serię kosmetyków e, właśnie do, do skóry głowy, czy generalnie do włosów. I to był peeling em, w stu procentach wegański, bez silikonów, e, z recyklowaną buteleczką. E, to był peeling kwasowy z kwasami A H A, słuchajcie. I o ile to jest pojemność stu mililitrów, miał, miał ten peeling w sobie ekstrakt z malwy i mięty, bez silikonów, bez sulfatów, bez parabenów, sto procent wegański. Um, delikatnie owocowy, odżywiający zapach. No rzeczywiście, zapach nie był jakiś nieprzyjemny. Natomiast e, no ja ten peeling, słuchajcie, używałam tak jak tutaj producent e, zalecał, żeby e, bezpośrednio na skórę głowy nałożyć, delikatnie wmasować, dziesięć minut zostawić, po czym spłukać i umyć skórę głowy. Jak widzicie, też kilka razy go użyłam, bo on rzeczywiście był dotąd, więc ja go, nie wiem, trzy razy użyłam. No i niestety, słuchajcie, za każdym razem sytuacja powtarzała się jak przy tym peelingu z John Frieda, gdzie to są dwa różne peelingi. Um, tak, bo ten jest tutaj mechaniczny, a ten jest tutaj, wiecie, kwasowy, tak? No i niestety, słuchajcie, yy, stwierdziłam, że w takim bądź razie trzeba się z tym produktem pożegnać. On też przez jakiś czas, przez kilka miesięcy stał u mnie na zapasach, natomiast to nie ma z tym nic e, wspólnego. Ja generalnie nie jestem fanką tego typu e, peelingów do skóry głowy. Ja rzeczywiście, nawet jeżeli to jest raczej niezdrowe, bo nie mogę sobie wyobrazić, żeby to było zdrowe, to ja jestem i tak zwolennikiem właśnie peelingów z drobinkami, bo ja wtedy czuję, że ta skóra głowy jest oczyszczona. Przy peelingach kwasowych ja tego nie czuję, jeżeli chodzi o skórę głowy. Na skórze, na, na, na skórze twarzy na przykład jak używam kwasowych peelingów, to słuchajcie, naprawdę i widzę od razu po zmyciu efekt, jak i też nawet następnego dnia, na przykład po wstaniu rano, kiedy robię pielęgnację poranną, wtedy też widzę efekt. Natomiast jeżeli chodzi o skórę głowy, ja tego efektu nie widzę. Nie widzę, jedynie właśnie tutaj efekt był taki, że moja łuszczyca się nasiliła, znowu się zrobiły łuski, byłam wysuszona na wiór. Niestety. I dla osób, które teraz powiedzą, że przy łuszczycy nie powinno się peelingów używać, słuchajcie, ja em, Nie wyobrażam sobie nie używać peelingów do skóry głowy właśnie ze względu na to, że mam łuszczycę. Bo wiecie, ja używam też codziennie lakieru do włosów. Fakt faktem nie jakiegoś mocnego, bo używam od kupy lat tego z Isany. Nie zmienia to jednak faktu, że też nakładam właśnie lakier na włosy, olejek na końcówki. To wszystko trzeba zmyć, tak? Szampon, owszem, zmywa, ale jednak przynajmniej raz w tygodniu potrzebuję tego mocnego doszorowania głowy. I powiem Wam, że jak używam takie mocno oczyszczające szampony, to i tak tego nie czuję. Także potrzebuję tego peelingu, no ale niestety nie będzie to żaden z tych dwóch. No i dwa ostatnie produkty. O tym gagatku Wam opowiadałam na, wa- na wakacjach, podczas lata, tak? To był Triple czy Triple Dry Classic, siedemdziesiąt dwie godziny ochrony przeciwko mocnemu poceniu się. I to jest, słuchajcie, antytranspirant, który używa się na noc. Ten o. Ja Wam mówiłam, nawet wręcz Wam pokazywałam, on mi po prostu poparzył pachy. I ja już potem nie odważyłam się go więcej używać, po prostu go od razu wysortowałam. Nie był to tani produkt jak na, jak na antyperspirant czy antytranspirant. Antytranspirant, prze, przepraszam. Jak na antytranspirant. No ale nie zmienia to faktu, to w ogóle była nowość, która wyszła i no nie zmienia to faktu, że popalił mi skórę pod pachami. Pomimo że używałam go e, tak, jak zaleca producent. Mało tego, używałam go podczas rehabilitacji regularnie i tego nie miałam. Wróciłam do domu i słuchajcie, nie wiem, co się stało. No nie mam zielonego pojęcia, do dzisiaj nie potrafię sobie wytłumaczyć. Fakt faktem, zeszła mi skóra pod pachami, bo aż krusty miałam. Mówiłam wam, pokazywałam wam. Miałam aż krusty, ta skóra była popalona, zeszła, to potem wiecie, skóra była jak e, pupcia niemowlaka. No ale nie zmienia to faktu, że krzywdę to mi to zrobiło i gdybym miała pecha, to jeszcze gorzej by było. I ostatni produkt ym, to jest produkt, który Balea w tym, nie Balea, tylko Sundance, czyli D M, wypuścił w tym roku i tam wypuścił kilka różnych wersji, a mianowicie marka Sundance Anti-Age Complex Antioxidant Plus, serum przeciwsłoneczne z S P F-em pięćdziesiąt plus, U V A plus U V B. Pojemność trzydzieści mililitrów, słuchajcie, szklane opakowanie z pompeczką. Um, jak możecie zobaczyć, ja go mimo wszystko trochę zużyłam. To jest produkt, który niestety nie jest wodoodporny, więc na przykład no, jak Wam się twarz poci, no to trzeba go reaplikować, żeby mieć ochronę. Ja generalnie ten produkt używałam raczej w dni, kiedy nie malowałam się, bo jak się malowałam, To czasem się zdarzyło, że mi się właśnie podkłady na twarzy ważyły bądź rolowały. Natomiast używałam go w większości w dni, kiedy, kiedy nie nakładałam makijażu i słuchajcie, bez względu na to, czy miałam ten makijaż na sobie, czy nie, zawsze miałam to samo uczucie. Moja skóra pod tym serum nie oddychała, tylko pociła się. Wiecie, to była taka jakby taka warstwa, na której zbierają się kropelki e, potu. Po prostu miałam wrażenie, że skóra nie oddycha. Podobne wrażenie miałam w jednym z poprzednich denek, Wam pokazywałam ten krem, e, krem żel z Balea, który już nie wiem ile razy został przeformułowany. I nie wiem, co oni zrobili, ale właśnie przy tym kremie, kremie żelowym kremie z Balea, tym niebieskim, też miałam takie same uczucie jak przy tym serum. To serum kosztowało, nie wiem, pięć sześć euro. To była pojemność trzydzieści mililitrów. No ale niestety, słuchajcie, no nie zużyję tego, nie zużyję. Próbowałam to użyć na ciało, no to też mazało się, nie chciało się wchłaniać i to, że nie chciało się wchłaniać właśnie utwierdziło mnie jeszcze bardziej w, w tym, co czułam, że moja skóra przez, przez, ten, przez to serum nie chciała oddychać, czy nie mogła oddychać, tak? Także było to bardzo nieprzyjemne. No i tak, słuchajcie, to są wszystkie produkty, które chciałam Wam pokazać. Tak, niby tylko dwa, cztery, sześć, siedem produktów, a zabierałam się do tego, słuchajcie, już od naprawdę długiego czasu. No cóż, czasem tak bywa. Dajcie znać, czy któreś z tych produktów lubicie i rzeczywiście są Waszymi ulubieńcami, bo jak mówiłam na początku, taka opcja oczywiście zawsze istnieje. To, co się u mnie nie sprawdza, niekoniecznie musi się u Was nie sprawdzić. Ja Wam tylko chciałam opowiedzieć o produktach, które no według mnie są po prostu niewypałami, ale może być, że u Was też się sprawdzają. Czy u Was się sprawdzają, bądź też się nie sprawdziły. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Ja się teraz z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.